Muzyka. Mówi się, że śpiewać każdy może. Rapować chyba też i potwierdzają to w ostatnim czasie freak fighterzy.
I że co na przykład zamierzasz robić?
Produkcja muzyczna. Mam trochę szmalu na rozruch. Postanowiłem otworzyć niezależną wytwórnię.
Na początek Masny Ben.
Chcę cię mieć na miejscu pasażera. Kiedy mam cię, pustuje mi się wena.
Ten pan, znany też jako Boxdel, ma za sobą sporo różnych projektów. Naprawdę sporo. Za hodowlę jedwabników jeszcze się chyba nie wziął, ale wiele innych rzeczy już zrobił. To między innymi hity Loada czy Coco, który właśnie teraz słyszycie.
Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
No ale to nie wszystko. W nieco innym, zdecydowanie bardziej groźnym klimacie mogliśmy poznać Trombę.
czternaście kilo, nie po to, by wyjść do walki.
Mateusz ma za sobą wygrany pojedynek z Gimperem i debiut jako raper, jako Bomba K R K. I to jak na razie jedyny jego rapowy dorobek.
Picie Bacardi w klubie ze szklanki.
Ale, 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 nie mogę tak szybko uciekać od tego tematu, bo tak się składa, że właśnie w tym kawałku, którego przed chwilą usłyszeliście, wystąpił też Xayoo, znany też jako Zeju P O G.
Na odwrót za późno, położę spać nim wybije północ. Rozłożył cię
Streamer w kawałku zaczepił swojego przeciwnika, Nitrozyniaka, z którym miał niedługo później stoczyć walkę na Fame M M A.
się gwiazdki, lecz to nie Mercedes.
Było o Xayoo? Więc musi być o Nitro.
Nitrozyniak Boss w M-pakietach B M W.
Nitrozyniak też ma za sobą rapowy debiut. Sergiusz przegrał starcie z Xayoo na gali, ale co myślicie o rapowych podbojach? Jest lepiej? Warto dodać, że w kawałku słychać też rapera Sentino i znowu Masnego Bena.
Tu robię live, a na live'ach więcej ludzi niż twój nieznaczący kraj.
Teraz ktoś, kto trochę jest fighterem, a trochę raperem.
Poskładałem w całość już złamane serce.
Ale bardziej chyba mimo wszystko jest raperem. Filipek ma za sobą już kilka płyt i cztery walki na Fame M M A, dwie przegrane i dwie wygrane.
Wolałem pisać ci w numerach, że się staczam sam.
Na koniec jeszcze jeden pan, Daro Lew.
Pasi konik, pasi, pasi, pasi konik.
Ten freakfightowy zawodnik niedawno nagrał swój pierwszy kawałek. Dość nietypowy, bo jest nim diss na wspomnianego już wcześniej Filipka.
Konik, pasi, pasi, pasi konik.
Macie ulubionego freakfightera muzyka spośród tych, których wymieniłem? A może któregoś według was zabrakło?